Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
W ubiegłym roku po raz pierwszy obserwowaliśmy skoki narciarskie na jeziorze Ełckim. Było bardzo widowiskowo, wyjątkowo, stąd zdecydowaliśmy się być gospodarzem we współpracy z Polskim Związkiem w tym roku. Pogoda była bardzo wymagająca, deszczowa, wietrzna, ale mistrzostwa odbyły się. Widać, że poziom zawodów był bardzo wysoki. Zawodnicy zdobyli trofea, potwierdzili swoje umiejętności, ale też podobało się to Ełczanom i turystom, którzy przyglądali się tym widowiskowym skokom. Myślę, że na naszym jeziorze są dogodne warunki do tego, żeby takie zawody odbywały się. W planach i coraz bliżej tego jesteśmy, mamy budowę wyciągu do nart wodnych, do wakeboarda i mam nadzieję, że tego typu zawodów i podobnych będzie jeszcze więcej w naszym mieście na Jeziorze Ełckim.
Zrobiłam życiówkę, najdłuższy mój skok to był 28,8 metrów. Wczoraj skakało mi się bardzo dobrze, skakałam też wczoraj pierwszy raz z najazdem. Tutaj w Ełku wcześniej nie było warunków za bardzo, żeby oddać skoki z najazdem, więc myślę, że poszło mi w miarę dobrze dzisiaj ze względu właśnie na też na warunki, na wiatr. No już te skoki nie można było sobie pozwolić na po prostu tak dużo, ale jak na to, jak bardzo wiatr wiał, myślę, że poszło mi dobrze. Trenujemy cały czas, przez ostatni miesiąc byłam 3 dni w domu, więc cały czas pływamy, nie ma praktycznie chwili tutaj przerwy, trenujemy. Teraz w Ełku, jak nie mogliśmy skakać właśnie ze względu na warunki, pływaliśmy cały czas na jazdy. No i po prostu dawałam z siebie jak najwięcej, więc no kibicowała mi oczywiście mama i moja siostra, która też kiedyś pływała wczoraj, moja druga siostra też tutaj była z synem, no i kibicują mi na każdych zawodach. Jak tylko zeszłam z wody, to od razu mi siostra powiedziała, co tam swoje uwagi dodała, oczywiście słuszne, bo też oczywiście kiedyś pływały, więc znają się na tym.
To jest mój pierwszy i drugi medal w życiu, tak właściwie, z Mistrzostw Polski.
No i nie wiem, jestem bardzo zadowolony, mam nadzieję, że oby tak dalej. Udało mi się zdobyć medal i w skokach, i w trójkombinacji. Naprawdę się cieszę. Było całkiem ciężko. Naprawdę musiałem przypiłować, żeby to zdobyć. Na jednym treningu oddałem 21 skoków, żeby w końcu ustać ten pierwszy skok. Ale uważam, że naprawdę było warto. Mimo wszystkich trudności, bólu, łez i potu, naprawdę jestem z siebie zadowolony. Pływam już trzeci rok na nartach wodnych i w końcu po tych wszystkich 3 latach udało mi się zdobyć mój pierwszy medal. Jestem zadowolony. No to była długa, ciężka praca, ale myślę, że warto i oby tak dalej.